Mydełko, gąbeczka, szuruburu, super, wszystko idealnie. Tylko nadal stoisz w wielkiej błotnistej kałuży, co najmniej po pas w błocie. W mojej głowie wyświetla się taka analogia w momencie, kiedy czytam posty na grupach, jak oczyścić się energetycznie, mam takie problemy, czuję się z tym źle i tak dalej. Chodzi o to, że kiedy jesteś w błotnej kałuży albo jeszcze gorzej w szambie, to najpierw musisz się z tego wydostać, musisz się z tego wygrzebać. Być może uda się samodzielnie, ale często jest tak, że ktoś musi ci podać rękę, jakiś kij, za który się złapiesz, albo wręcz musi wejść tam, ciebie jakoś wypchnąć. I bardzo dobrze rozumiem, że w takich sytuacjach trudno jest czasami znaleźć zaufanie do kogoś albo jakieś skuteczne rozwiązanie i próbujemy samodzielnie. A to kupię sobie amulet, a to szałwię, a to kamyczki. Tylko jeżeli jesteśmy w takiej energii, którą symbolicznie nazwałem tutaj jakimś błotną kałużą albo wręcz szambem, czyli strachu, lęku, paraliżu, braku, po prostu nie damy wystarczająco dużo mocy tym rzeczom, aby one nam realnie pomogły. Trochę to brzmi jak zaproszenie na sesję, ale chciałem tylko dać sygnał, że w pierwszej kolejności, kiedy jesteś w takim poczuciu, że wszystko się zaczyna walić, że jest naprawdę kiepsko i szukasz już właśnie takich energetyczno-duchowych pomocy, bo wszystko inne zawodzi, musisz w pierwszej chwili odzyskać wiarę, nadzieję, moc, wiarę w to, że jest w ogóle szansa, że coś się może udać. Potrzebujesz takiego wybicia z tego stanu, w którym być może teraz się znajdujesz. I ja wiem, że cała moc pochodzi z wnętrza i mamy w sobie wszystko, co jest potrzebne, ale nie w takiej chwili. Nie w chwili, kiedy jesteś w błocie po pas, kiedy nie masz energii, właściwych emocji, czystego umysłu, czystego serca, tylko przepełnione obawami. Wtedy tam nie dosięgniesz. Dlatego pamiętaj, jeżeli zaczynasz próbę ratowania samej siebie, samego siebie, super, bo to jest już krok w stronę świadomości, ale w pierwszej kolejności upewnij się, że już jesteś poza tym błotnym bagnem.